Pak-Wit to rodzinna firma, której początki sięgają 1986 roku. Specjalnością naszego przedsiębiorstwa jest produkcja oraz dystrybucja opakowań foliowych w dowolnym wymiarze, torebek i worków z folii PP i PE oraz toreb reklamowych z folii HDPE i LDPE. Produkujemy także inne opakowania foliowe, m.in. worki na śmieci, torebki strunowe, torby z zakładkami i z wklejoną taśmą, z euro zawieszką, wyciętymi otworami i inne. Wykonujemy każdy rodzaj opakowania foliowego zgodnie ze zleceniem klienta. Oferujemy możliwość jedno- lub wielokrotnego nadruku na opakowaniach przy użyciu metody fleksograficznej. Dysponujemy nowoczesnym parkiem maszynowym, dzięki któremu możemy zaoferować usługi pakowania za pomocą metod flow pack, blister, skin, opakowania termokurczliwego oraz na zasadzie celofanowania. Ofertę kierujemy do małych i dużych firm oraz do klientów indywidualnych. Działamy profesjonalnie i szybko. Doradzamy również w zakresie optymalnego wyboru opakowań. Nasze usługi zostały docenione przez wiele firm na rynku. Ciągły rozwój technologii i poszerzanie oferty produktowej pozwoliły nam na uczestnictwo w programie Rzetelna Firma. Zapraszamy do skorzystania z naszej oferty.